Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Ahrelek. W dzisiejszym filmiku zobaczycie pierwsze młode, pierwsze lęgi w tym roku w nowej dzikiej wolierze. Tak więc już teraz zapraszam Was do oglądania. Nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco. I zaczynajmy. Tak więc na samym początku, zanim jeszcze wyjdziemy do środka, zobaczymy, co się dzieje na zewnątrz. E, karma właśnie, jak już szybciej Wam w filmiku mówiłem, została zmieniona. E, jeszcze troszkę tutaj zwierzęta rozsypują, ale już zredukowałem tam przestrzeń do przesypywania się właśnie tutaj tego pokarmu, tej mieszanki, dlatego teraz myślę, że będzie lepiej. Po prostu ten pasek, który wcześniej się ze środka na zewnątrz wysypywała mieszanka, został troszkę zmniejszony, dlatego zwierzęta będą miały mniej miejsca do rozsypywania. Tak, do stawku została dolana woda, ponieważ już troszkę brakowało. Ten brud został także troszkę wyłowiony, ale niestety cały czas wieje. Jest tutaj troszkę słomy, która była w środku, także z tego, co im tutaj rozsypałem, dlatego no zwiewa to do środka, do tego stawku. Także co już zauważyłem, właśnie trawa, którą wcześniej tutaj podsiałem, zaczęła już wypuszczać. Dlatego można tutaj właśnie zauważyć, jeżeli się przyjrzymy, jest tutaj drobna trawka. Zdecydowanie więcej jest tutaj, gdzie jest właśnie ta podstawka z wodą. Tutaj ta trawa jest po prostu jej więcej, ale trawa po prostu wszędzie puszcza. Tutaj też można zauważyć, jak na razie może ją jeszcze w kamerze nie widać, ale poczekamy chwilkę, to w późniejszym czasie, w kolejnych filmikach myślę, że po prostu będzie bardziej widoczna. Co zdążyłem także zauważyć, to to, że kaczka pierwszy raz weszła do budki. E, tutaj właśnie do tej, którą widzicie bliżej. E, zauważyliśmy to, gdy byliśmy tam właśnie na, dalej na polu w oddali, ponieważ no jak tutaj, jak tutaj jestem, to troszkę się zwierzęta jeszcze boją i tutaj nie chodzą tak swobodnie. Ale zauważyliśmy, że nie była tam długo, ale po prostu weszła. Kaczor cały czas ją tutaj pilnował także kole budki, a kaczka weszła do środka, była tam może z dwie minuty i wyszła, ale wiem, że była po prostu, była w budce w środku. Tutaj miałem okazję, dlatego zwierzętom posadziłem tutaj dwie czarne porzeczki. Jeżeli będą owoce, to później także zwierzęta będą mogły sobie troszkę podziubać. Jak na razie dopiero puszczają liście, ponieważ no była to przesadzona porzeczka, musi się przyjąć korzonki, a później myślę, że się rozrośnie. Także została tutaj przeniesiona samica bażanta łownego, którą teraz możecie zauważyć, ponieważ była ona wcześniej z kogutem w mojej osobnej wolierze, ale niestety kogut zdechł.
No i nie było sensu samej ją tam trzymać, dlatego przeniosłem ją tutaj. Jak na razie myślę, że tutaj przez kilka dni będzie, ale w domyśle kura tego właśnie bażanta będzie do sprzedania. Spróbuję ją sprzedać. Jeżeli nie, to będę się później martwił, co z nią zrobię. Wcześniej nie chciałem ich tu razem dawać, żeby po prostu mi się nie zrobiły szeki z bażantów, żeby się po prostu nie wymieszały bananowe z łownymi. No ale teraz nie mam obaw, ewentualnie może znieść jajka kura, ale myślę, że jak na razie jest na tyle w stresie tutaj w nowym otoczeniu, że nie będzie znosić. I wchodzimy do środka. Jak e, bardzo dobrze wiecie, jak na razie siedzą mi trzy samice na jajkach. I to się nie zmieniło. Jak na razie ani bażanty, ani kuropatwy nie zasiadły na jajkach. Jak na razie ani nie ma ani jednego zniesionego. No tak więc jeszcze, jeszcze jako tako nie ma to ich czas, ponieważ właśnie jeszcze są czasem przymrozki. I te zwierzęta tak od kwietnia, potem później maj, czerwiec się niosą. Dlatego jeszcze mają chwilę czasu. Jeżeli będzie już pod koniec kwietnia, dalej nie będzie jajek, no to wtedy zacznę się martwić. I zacznijmy może od końca, wam pokażę. Tutaj jest ta cukrówka, która była wcześniej. Samica, tutaj siedzi akurat samica. Cukrówka siedzi na dwóch jajkach. Jest dosyć oswojona, nie boję się już, kiedy właśnie kupowałem, to bez problemu mogłem je wziąć do ręki cukrówki. Tak więc tutaj się nie boję o te gniazdo. Gorzej jest z, tutaj z tym gołąbkiem, ponieważ gołąbki są dosyć płochliwe. Gołąbki nie są tak oswojone. Samica także siedzi na dwóch jajkach. Jak możecie zauważyć, tutaj mnie próbuje atakować. Tak więc nie będę jej tam nawet ruszał w tym gniazdku. I przejdźmy do ostatniego gniazda. I tutaj jest, mówiłem trzy samice, ale no w tym przypadku tutaj teraz akurat siedzi samiec. Jak możecie teraz zauważyć, są tutaj na przodku troszkę samiec się cofnął, dlatego widzicie teraz są tutaj dwie małe cukróweczki. Właśnie siedziała na dwóch jajkach i obydwa jajka się wykluły i mamy teraz małe pisklaczki. Mają już teraz około dwóch, trzech dni, dlatego już mają troszkę właśnie piórka zaczynają im rosnąć. I myślę, że długo to nie potrwa, aż wyjdą z budki, ponieważ takie zwierzęta dość szybko się usamodzielniają.
Tak więc mamy kolejny dzień. Woliera właśnie została otworzona. Zwierzaczki wszystkie, e, prawie wszystkie już powychodziły. I teraz możemy iść zobaczyć kolejny raz, jak teraz mają się małe pisklaki. Tak więc e, jesteśmy w środku znowu w tej budce. E, jak widzicie, zostały tutaj dwa gołąbki, cukrówka i tam chyba gniazda też są jeszcze pozajmowane. A tutaj, e, jak możecie zauważyć, gniazdko zostało opuszczone przez rodziców, prawdopodobnie e, ponieważ się wymieniają. Jak mogłem zauważyć, samica zazwyczaj siedzi w nocy, samiec siedzi w dzień. E, dlatego tutaj właśnie siedzi, e, samica siedzi, musiała przed chwilą właśnie zejść, samiec wyszedł na pewno e, teraz na chwilkę na dwór, ale powinien za chwilę wrócić właśnie na młode. E, jak widzicie, młode są już naprawdę dosyć duże, porównując do tego, co było ostatnio. Nie ma teraz do porównania z dorosłą cukrówką, ponieważ ją tutaj nie ma, ale możemy tego teraz skorzystać i zobaczyć. Nie wiem, czy to teraz może tak tego dokładnie nie widać, ale e, cukrówki będą też czerwone, tak jak matka, ponieważ, no tak jak możecie zauważyć, piórka już są właśnie między innymi na skrzydłach, tutaj na grzbiecie teraz możemy zauważyć. Są te pierwsze piórka i są właśnie czerwone, dlatego mogę stwierdzić, że obydwoje młodych będą czerwone po matce. Idziemy dalej. Tutaj jest właśnie ta samica. Myślę, że zaraz tam pójdzie na młode. Tak więc zostawimy ją tutaj. Wyleciała przez otwarte drzwi. Tak więc jesteśmy przy tej drugiej cukrówce. Ona jak na razie jeszcze siedzi na jajkach. Zobaczymy, czy się coś wykluje. Tak więc ją tutaj zostawimy w spokoju. A tutaj możemy zauważyć, jest to gniazdo gołąbka i siedzi właśnie tutaj znowu samica. I co można zauważyć, teraz właśnie też się troszkę zdziwiłem, gołąbek dość dużo urosnął, ponieważ no jak możecie zauważyć, jest dosyć duży. O, teraz właśnie pokazała główkę. Jak możecie zauważyć, e, dość duży jest już pisklak. Jest tylko jeden, e, sprawdziłem właśnie, bo te drugie jajko się nie wykluwało. Sprawdziłem te jajko, no i niestety albo nie było zalężone, było puste, nie było ani w środku, żeby pisklaczek był obumarły, ani po prostu było e, czyste. Tak więc wyrzuciłem, no i teraz gołąbek ma do wychowania jednego pisklaczka.
Tak więc myślę, że tym bardziej szybko wyjdzie z gniazda, ponieważ no, rodzice będą miały do wykarmienia tylko e, jednego młodego. Jak na razie, jak możecie zauważyć, młody jeszcze jest troszkę taki łysy, ponieważ no, no jeszcze mu piórka nie zaczęły rosnąć. E, coś już tam widzę, że tak jakby zaczyna, ale no nie jest to tak samo jak jeszcze w przypadku właśnie cukrówek, które są już w znacznej części e, opierzone tymi swoimi pierwszymi piórkami. Ale dajmy mu czas. E, oczywiście wszystko w swoim czasie. Na pewno za jakiś czas zaczną piórka rosnąć i młody będzie bardziej przypominał swoich dorosłych rodziców. Tak więc gniazda są przejrzane. Jak na razie widzicie, jak wygląda sytuacja. Reszta zwierzątek no jeszcze jest tutaj właśnie na dworze. Kogut bażanta ciągle tutaj zalotnie skacze wokół samic, ale jak na razie jeszcze nie widać efektów. Zobaczymy w późniejszym czasie. Tutaj właśnie jeszcze teraz mamy gołąbki. Samiec tutaj e, grucha do samicy. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Chciałbym, żeby jeszcze właśnie te gołąbki także założyły gniazdko, ale poczekamy, nic na siłę, gołąbki same muszą się zdecydować na założenie gniazda. Tak więc w tym filmiku to by było na tyle. Myślę, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Oczywiście bądźcie cały czas na bieżąco, żeby Was nic nie ominęło. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.